Mrowisko idzie.
Takie, takie coś spotkać po drodze to jest coś niewyobrażalnego, nie? Bardzo smaczny, naprawdę.
Nie ci jadę.
Grzać się.
Dron jebał, kurwa, na drzewie.
Gdzie? Żałujesz? To pewna zmiana, kurwa, jaki nowy fotel elegancki, ty!
Widziałeś?
Teraz jak będę leżał, to nie wypadnę na bok, człowieku!
To foteli spod Poznania.
A kur... A tam co te królowe żyta.
Królowie Żyta.
Ten kraj jest nasz i wasz, nie damy bić się w twarz. Będziemy walczyć jak lwy i nie przeszkodzi nikt.
Dobra, to co, gdzie jedziemy? Do Żabki. A, do checkpointu.
No pewnie.
A to już wy musicie zapisać ustawienia? <laughs> Kurde ty.
A tam prykać, klikać.
I wsięte.
Checkpoint. Ty, ale ten to jest bezbłędny, ty zobacz. Jaki se ma koszyczek kempingowy, ty.
No tak.
Te kanapeczki, Nagram, że my gdzieś jedziemy, bo na razie kierunek Wałbrzych.
Tak.
Słyszałeś yy, ostatnio na filmie, jakie komentarze pisali? Że jak w niedzielę jest rosół, to w poniedziałek musi być pomidorowa.
Schabowy.
<laughs> Patrz pan, wszystkich nas objęło.
Hello.
A, widziałeś? Dobra, idziemy, bo to faktycznie wieje, kurczę, do auta. Do wozu! Ty, teraz musimy śpiewać my, czterej pancerni.
Ale psa nie mamy.
Ale to nie jest w Warszawie, to jest w, w Wyszkowie, przed Warszawą.
Alibaba król kebaba?
Ten wiesz, ale dobry
A,
A.
pan!
la, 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 pana, pana!
A!
Proszę Państwa, właśnie mamy tutaj talerz pięć kilo. Największy talerz w całej Polsce, proszę bardzo. Tak, to jest właśnie talerz pięć kilo.
Ty, to dawaj, ty.
Pan dobry, pięć kilo kebaba, zjeść kebaba pięć kilo!
Ty, to dzisiaj my byśmy zjedli śmiało.
Ty!
No, w Radzyminie, no.
Radzymin. To jest... Jedziemy.
Pod Warszawą jest.
Do Radzyminu?
Tylko cztery i jeden.
Ty, chomik, będzie jeść kebaba, króla kebaba?
Alibaba król kebaba, pięć kilo kebaba za, dwa, za dwadzieścia złotych.
Ha, chomik tylko, chomik tylko za głowę się złapał pięć kila kebaba, kur...
Dobra, dojedziemy do Radzymin, do Radzymin.
Kto to pożre?
My.
My.
dwieście jeszcze.
Kręcę, hamuj, po prawo.
Bunkier. A tu jest ten czołg.
Widziałeś?
A, Marlena mnie nigdy tu nie zabrała.
To tu powiesz, był.
Gdzie on był? W dupie był, gówno widział.
<laughs> Oj, nie wiem, czy ty dolecisz takie wiatry.
To będzie kosztowało.
Rudy sto dwa? Pa, już te drzwi otworzyli, tylko drona na dach postawili.
Będziesz strzelał? <laughs>
Gdzie ten szaran, kurwa?
Tam.
No byłaś?
Tu? No.
Dron zajebał, kurwa, na, na drzewie.
Gdzie?
Co?
Żartujesz.
Gdzie?
Nie wiem, no.
Pokaż.
No ja...
Co żeś zrobił?
Panie, coś pan zrobił, k***a. Silnik byś pan zatarł.
Ty, tu można zjechać.
Ty, o tam możesz zjechać, Rosół. A zaraz będzie serwis dronika, tak?
Zajebiście. Zaraz zrobimy, tylko piwo wypiję i jedziemy.
<laughs> Jedziemy dalej.
No, trochę do skrzydła. Skurwysyny, nie będę latać.
<laughs> O, nówka sztuka.
Dobra, nie ma się. Nie, nie w te, nie, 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 bo te.
A, takie zużyte.
Zajebane do
<laughs> Używane dajesz pan, pana? Ty. O, jedziem, jedziem na Wałbrzych.
Ty, a to już my śmigieł nie mamy, to ja już nie mogę nic wydać.
Mamy jeszcze.
A, no to...
Nie, jeszcze tutaj jest nowe.
No właśnie, nikt
Yy...
No tak, w sumie, no
ze mną się nie wita, myślę,
A, no tak, <laughs> witam,
przepraszam, no tak
kurna,
przepraszam.
niekulturalnie w sumie.
co to za chłopiec Suwałk, no.
Także... A to taki prawdziwy amerykański autobusik jest? A czy w ogóle mogę trochę tak nagrać?
No, spokojnie.
No super sprawa.
Restaurowany?
Sobie
Na Warmii
Spokojnie
wrzucę nie?
Ale super, napisane
wejdzie pan.
To tak o.
Wejdź, Tomek!
automat.
No to kurczę, taka
Pani pozwoliła.
Tak?
okazja, no to wchodźcie.
Automat? Na Warmii na Mazurach największy będzie taki...
Nie, no to jest normalnie rewelacja. Ja pierdzielę, to jak w amerykańskim filmie, ty.
Siadaj, Jasiek.
<laughs>
Ale nie no.
Super.
Kurczę, jaki zarobisty.
Kobieta jeździ, mówiła nam, że śmiga tym sprzętem. Zobaczcie, to jest jak na tych amerykańskich filmach tu z tyłu, to Spider-Man biegł za samochodem. O. No rewelacja, zobaczcie, rewelacja. <laughs> Takie, takie coś spotkać po drodze to jest coś niewyobrażalnego, nie? To jest niewyobrażalne.
Nie ma tak jak zabudowa tego.
Ale zajebisty, co?
Same podwozie nałożyli góry i...
No super.
Ale jeszcze pani kieruje, kurczę.
Nie?
<laughs> Znowu widać.
Widać, widać.
Szybkę niech otworzy może.
Szybko otwórz.
O.
To gdzie państwa zawieźć?
Panie kierowco, gdzie pan...
A ja wszędzie zawiozę.
No wiesz, amerykański.
Amerykańskie okulary.
Robota dla ciebie, zobacz!
Jak marzenie.
By pojechał.
Ale jakie lustro,
Ale...
Jak marzenie, nie?
kurwa!
No kurde, super. No, ale wiesz co ci powiem, fajne jest to, że ci ludzie tacy przyjaźni, nie? W Ostrołęce my jesteśmy?
Tak.
W Ostrołęce?
Tak.
W tej od kebaba?
Tak.
Tak.
Ale jedziemy do Alibaby.
Tak!
Tak.
Ostrołęka i tutaj celuloza.
A tutaj bo musiał latać.
O no, tam to chyba nie.
No, no.
I to parę unikać, bo to...
Cie panu. Piękne krajobrazy, piękne wspomnienia. My lecimy dalej. Słuchajcie, kochani, gdzie ta dzisiaj nasza wycieczka się zakończy? Gdzie to wszystko będzie miało finał?
pięć złote! Na chleb! Na chleb!
Chyba na kebaba! Poczekaj, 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 jeszcze raz powiedz, gdzie my jesteśmy?
No chyba w Pułtusku.
Chyba w Pułtusku?
Trzy kilometry do Pułtuska.
Tak.
Patrz! Pułtusk! Dawaj, kurde.
O masz
Pułtusk, Pułtusk.
Gdzie? Już?
Ty, no,
Weź! Rosół, błagam cię, zawróć! O! <laughs> Mam nadzieję, że się nagrywa! Mam nadzieję, że się nagrywa, że widać, że to jest Pułtusk! <laughs> Ale tutaj w Pułtusku nam mówił e, ostatnio jeden widz, że jest jakaś e, do nagrania.
Dobre jedzenie mają.
Deptak? Coś takiego?
No, no, coś mówił, jakiś deptak, rzeka, coś tam.
Nie, nie, nie. Chyba jakiś deptak taki, ale jak na chłodnej mamy.
Gilotyna.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie Bolek, Ineska, pozdrawiam bardzo serdecznie Henio. Patrzcie, gdzie ja dojechałem, jestem w Pułtusku. Ale się wieje bardzo wiecznie, mam nadzieję, że dronik nam e, się nie popsuje. W międzyczasie jak rosół tam lata po niebie,
trzydzieści lat po wojnie, a ten lata i lata, jakby rozwolnienie dostał.
to my idziemy do fikołka, słuchajcie, kochani. Fikołek. Zobaczymy tylko, czy to otwarte.
Już słabo to żab.
Ach, ten Pułtusk. O. Piu. No także Bolek, ja u ciebie byłem. Teraz twoja kolej. <laughs> Dobra, palimy drona, lecimy. Słuchajcie.
Sru!
Sru! Oby, oby nam się, oby nam się.
Może mu gardle zaschło.
O tak.
Kolego, gardle ci nie zaschło? Ej mnie, harnolna. O.
<laughs> Daj mu, może się napije.
Siorbnij, siorbnij. Siorbnij, łyczka.
Kurczek, zajebiście.
Ładny puls, jest ogólnie jest ładny.
Musimy kiedyś tu na dłużej przyjechać.
Tak. Hej, hej, Pułtusk, hej, hej!
Hej, ho! Ale...
Zimno, ty. A gdzie my jesteśmy w ogóle?
Wiesz, my w Pułtusku.
To jeszcze nie... To jest Pułtusk jeszcze?
Pułtusk, tak.
Jeszcze Pułtusk? Ale ocean niespokojny dzisiaj, ty! Ja pierdzielę, jak wieje!
<laughs> Ty patrz, chomik idzie twardo. Zobacz. Pa na to! Jo! O! Ale wieje, ty! Zimno jak diabli. Nie wiem skąd jesteś, skąd wzięłaś się, czy jesteś jawą.
O.
Jasiek wyczaił drogę bez opłat.
Skrót bez opłat.
A i ławeczka jest! Ty! To ta!
O kurwa, to ambona.
Ambona!
O, obiekt monitorowany, o kurwa.
Pewnie nie za... Poda...
Dzień dobry.
Kebab to ty.
A ty to wziąć wielkość. To jest właściciel. Kolega gruby do mnie gada. Ja mówię, ale, ale który? Mmm. Misio. Dawaj pan. Bardzo smaczny, naprawdę.
Na sam koniec miesiąca się skończy, tak? O dwudziestej drugiej, trzeciej jak zjedzą, to już nie będzie, nie?
Tak.
Ale dobrze, że przyjechaliście wcześniej.
Cieszę się, dziękuję.
Bardzo miło. Dziękuję bardzo.
Bardzo miło, że mogliśmy zjeść.
Bardzo miło. Dziękuję bardzo.
Super smacznie było. Dziękujemy, cześć, na razie.
Przyjedziemy jeszcze na pewno.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć. Super smacznie, super zajebiście. Jak będziecie mieli możliwość, zajedźcie, zjedźcie. No, więcej nie trzeba <laughs> mówić. Tam moje podlaskie niedźwiadki już do samochodu wsiadają. A gdzie my jedziemy? Gdzie my jedziemy?
Do Suwałk. Do domu wracam.
No Wałbrzych.
Chłopaki, pochrapcie trochę na YouTube.
Ty, ja zerek, kurwa.